Dobra, siema, z tej strony Pan Majster, to jest pierwszy odcinek Gothica Trójki. O, nagrywam to już po raz... Ee, nawet nie wiem, dużo razy próbowałem to nagrać, tylko zawsze coś się wiksował dźwięk albo obraz i... No nie chce mi się tego montować, nie wiem w ogóle, czy to da się jakoś zrobić, jeżeli dźwięk nie nadąża za obrazem, albo na odwrót, no nie wiem. Chyba się da. Dobra. Hmm, co by tu, co ja tu jeszcze miałem powiedzieć? Hmm. Napiszcie w komentarzach pod tym odcinkiem, czy mam grać z orkami, z buntownikami, czy mam być po prostu jolo skurwysynem, który rozpierdala wszystkich wokół. Nie, tak się nie da. Nie, to lipa. No to orki czy buntownicy? Wybierajcie. No, co jeszcze miałem tu powiedzieć? Tyle razy już to nagrywam, to, że nie że nie pamiętam, co miałem powiedzieć. Hmm. A i tego zabiję, będę musiał potkę łyknąć. Oh, fuck. Patrzcie na moje H P. To było piękne. No i też co do tego filmiku na początku, przyznam się z bicia. Oglądałem go w całości pierwszy raz. Znaczy przy pierwszej próbie nagrania pierwszy raz to oglądałem. Nie, nie przy pierwszej, bo przy pierwszej mi się przewinęło. Przy drugiej próbie obejrzałem pierwszy raz w życiu ten filmik, kiedy w Gothica trójkę grałem. Pierwszy raz zagrałem niedługo po premierze jego i pierwszy raz oglądałem ten filmik.
I ogólnie to moje przechodzenie Gothica trójki to było... No... Wiecie, o co chodzi, tak średnio. Przeszłem go chyba z trzy razy.
Sam się prosiłeś.
Aha, wskazówka. Mam w dupie wskazówki, nie chcę ich. Z tym sobie pogadam.
Co zrobiłeś?
Halmar.
Orkowie pozwoliliby nam żyć.
Mam to w dupie.
Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek.
No i co?
Musisz się udać do Reddock.
Nie. Co ma Xardas z orkami?
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co z tobą nie tak? Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni? Xardas jest przywódcą orków. Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
No i tak go lubię.
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia.
Miał swoje powody.
Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
No co, lubię wdawać się w dyskusję z bohaterami Gothica trójki.
Co jest w Reddock?
Obóz buntowników to w samym środku lasu.
Tak, jestem popierdolony.
Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego miejsca.
Człowieku, w Gothicu dwójce rozpierdoliłem od kurczę, ile tam...
Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać. Idź z nim pogadać.
Dobra, rozjebałem Gotiki.
Co mam powiedzieć buntownikom?
Smok, rozjebałem Gotiki. Rozjebałem smoki w Gothicu dwójce, człowieku.
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników.
Rozjebałem śniącego w Gothicu jedynce.
Sami nie mamy najmniejszych szans. A teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Dopierdoliłem Krukowi. Przejebałem się przez takie hordy orków, że ty sobie tego nie wyobrażasz. A ty jeszcze mówisz mi, żebym uważał na wilki. Człowieku. Ty nie wiesz, z kim ty mówisz. Rozmawiasz. Dobra. Mam wszystko, co mi potrzebne. Popcorn.
Jak za starych czasów, co? Ci orkowie nie byli tacy twardzi. Pewnie zdarzają się twardsi. Co z Lesterem? Chyba miał sprowadzić posiłki.
Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę.
Też ich nie lubię.
Co się dzieje z Lesterem? Miał sprowadzić posiłki.
Nie lubisz orków, ale grzejesz sobie nogi w, w truchle jednego z nich.
Znów wpakowaliśmy się w kłopoty.
Taki dar.
Co tu się stało?
Najwyraźniej orkowie wygrali wojnę z królem Rhobarem. A teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi.
Serio? Nie zauważyłem.
Ale przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, co się stało z Lesterem.
Dobra. To od... Jak się ładnie uwalił w drzwiach najebaniec. O, sto złota dostałem. No i między odcinkami przeczyszczę R D, żeby tutaj już nie zanudzać, bo tutaj tylko latanie jest i zbieranie.
W sumie nie.
Złe wieści! Nie będzie posiłku!
Zrobię to na odcinku.
Widzę. Co się stało?
Idź szukać statku! Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
Co z naszym wyposażeniem?
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
Co teraz zrobisz?
Spróbuję się jakoś dostać na południe.
Ale chyba się jeszcze spotkamy.
Tak sądzę.
No, nie będziesz chyba szczęśliwy z tego, co będziesz robił na południu. Bo z tego, co pamiętam, Lester będzie robił w kopalni. Znaczy nie w kopalni, tylko na wykopaliskach. Ale jeżeli taki plus, że jeżeli
Co tam?
Piraci.
Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później. Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki problem?
Porozmawiaj ze starszym wioski.
rozmawiałem z nim,
Rozmawiałem ze starszym wioski. I co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, którego narobili orkowie. Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas. Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
nie zgadnę, będę to ja.
Chyba powinieneś się zająć Xardasem.
Skąd weźmiemy nowy ekwipunek?
Wiesz, jak to działa. Bierz, co tylko zdołasz. I nie pozwól, żeby ktokolwiek ci to zabrał. A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany, na pewno zdobędziemy od nich dobry ekwipunek.
Co planujesz?
Znasz mnie. Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja. Teraz Myrtana to terytorium orków, co nie znaczy, że będę się im podlizywał. Wyruszę na południe. Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna okazja. Możesz wyruszyć z Gorm.
Grozisz mi?
Moje runy straciły moc. Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej. Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
O czym ty mówisz?
Minimalizowała.
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią.
Ciekawe, czy to będzie na nagraniu.
Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Powodzenia.
Powodzenia!
Dziękuję. Jeszcze się spotkamy.
Dobra. Mm, no i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Tutaj trochę jeszcze chwilę przeciągnę go, bo widzę, że trochę trwa. Ile on? Z dziesięć... Nie, z tą pogadam później.
Daj pogadać w spokoju.
Tutaj oczyszcz... Przetrzepię wszystko, żeby były hajsy jakieś. No i w następnym odcinku Już zaczniemy grę. No się już grę zaczęliśmy, ale wiecie, o co chodzi. Już wybory wszystkie nasze ciężkie. Typu czy tego gościa zajebać, czy go oszczędzić.
Porozmawiamy później.
Mam cię w dupie. Dobra, to by było na tyle. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Habababa. Dobra, nara.